Mano, z tej strony Bulldog z Rotyłu, a ja już, już jestem sam nadal, bo to jest nasza druga część. Oczywiście się tutaj zakopałem. Przed chwilą była noc, były potwory, a i tak to jest keep inventory. Wylatują przecież itemy. I dzisiaj sobie znajdujemy kopalnię i tam się osiedlamy. Weźmiemy pochodnie i idziemy szukać. Skok wiary! Udał się! Idziemy dziś szukać żelaza. Jak znajdziemy żelazo, będziemy mieć może zbroję albo nie. Mamy coś do jedzenia? A, ma, mamy żeberka. Aha, no tak. Mam crafting? Mam. Tak, mam crafting. Teraz zaczęliśmy nagrywać. Okej. Właśnie, czym my teraz to przepalimy? Żeberka nasze piękne. Kurde. Piszcie, co mam nagrywać. Od razu mówię, że nie mam G T A, żeby nikt nie pisał o, Sprite Rotył, nagraj G T A. Jakby co, nie mam. Będą odcinki z Plants versus. Zombie ze znajomymi, ale to dopiero później. Będą z Begunem, z Kajtkiem. Subskrybujcie kanał Beguna, bo, ma, bo Begun też nagrywa Minecraft przygody. Aha. Lol, jak ten czas szybko leci.
Tak. Jutro ze mną będzie Kajtek. Jakby ktoś nie... Kurczę, gdzie jest ten mój... Aha, tutaj. Okej. Zbieramy go i idziemy na poszukiwanie dalej. Jak jestem najedzony, jestem w siłach jak pan Śmietanka. Oczywiście miałem taki inny kanał, który się nazywał Marcin Soboń. Nie oglądajcie go, bo i tak już go usuwam. To jest mój nowy kanał. Będę nagrywać World of Tanks, Supreme Commander, nie wiem co jeszcze, Game of War dwa. E, będę nagrywać Minecrafta, Plants versus. Zombie. Kinect Sporta nie będę nagrywać, bo po pierwsze to jest takie nudne. Bo po pierwsze nie będę mieć miejsca na kamerkę, bo ja to nagrywam tabletem, a fotel, um, a kamerka jest na fotel. O kur... Ja pierniczę! Ludzie, wy to widzieliście? Gdybym się tak nie obejrzał, to, by, to bym spadł i wszystko na marne. Jezus Maria! Co to jest? Co to było? Ludzie, co to było? Aha, o, mamy gościa. Czekamy aż tam lawa. Pajączku. Aha, nie mamy pochodni. Super. Dzień dobry, pajączku. Ja, ja cię po oczach widzę, pajączku. Tak, przyda nam się ta pochodnia. Czekajcie, mam pomysł. Mam pomysł. Wiem, jak to zrobimy. Świecić, no o, stejka sobie zrobimy. Hm. Koniec? Potrzebne nam więcej pochodni. No właśnie. Ja, ja tylko tutaj sobie zrobię tego stejka. Biorę, biorę, biorę to.
Ale co zrobić, żeby tutaj, te, żeby nie zapomnieć tutaj. Uwaga, gentleman. Tak, trzeba się podsadzić, bo wpadliśmy tutaj. A jakbyśmy nie zauważyli, że tutaj jest lawa, to by była już lipa. Lipa, kochani. Lipa. I to jest zaraz już koniec naszego odcinka. Jutro, jutro będzie inny, a dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj jest tylko to. Jutro będziemy dalej nagrywać. Jeśli się nie obrazicie, że później będę jeszcze na tym świecie grał, będę robić domek, ok? Albo nie, albo nie. Nie będę na tym świecie, tylko na takim innym świecie. No to ja się z wami żegnam. Miłego dnia. Cześć.